Eluwina, hakerowina, ja jestem haker i dziś gramy w Among Us wersja chowanego. Among Us ostatnio było na moim kanale 2 lata temu, dlatego powróci. I tutaj trzeba się chować przed impostorami. Właściwie jednym impostorem. Więc, a no tak, jestem bordowy. Jak to się stoi? Dobrze pamiętam, że byłem czarny. Więc impostor już kogoś zabił. A jak gra taka muzyka, to impostor jest blisko. Nie, impo! Impo! Uciekać! Dobra, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał. Jest z 53. I możliwe, że ten film się nie uda. Ojej, ale ma szybkie ruchy. Będę śledził tego impostora. I zrobię cięcie, ponieważ jestem nieboszczykiem obecnie. A więc jestem w nowej grze i nie gram chowanego, ponieważ mi się odechciało. A to jest dużo fajniejsze. Można być impostorem, robić taski. Odkrywać, kto jest impostorem. Patrząc, kto wyłazi z wentu. Może zrobię cięcie do czasu, aż się uzupełni, albo admin zrobi start. A więc rundka się zaczęła. I kto będzie impostorem, a kto crewmate'em? Może ja będę z grupką jeszcze dwóch. Dobra, mamy być cicho. Jestem impostorem z Igusiem i Navy Spent. Jestem normalnym impostorem. Ogólnie mam dobrą taktykę. Trzeba po prostu zrobić ten. No i co on się tak... Zrobię cięcie do czasu, kiedy ten... Dopóki się nie rozstrzygnie. Dobra, ogólnie wszyscy się wkurzyli i głosują na tego Elated Salt. Elated Salt. Elated Salt. Elated Salt. Tak jest bardziej jak w angielskim akcencie. No i zostało, no i go wywalili. I nie był impostorem oczywiście, bo to ja i tamtych dwóch ziomków. Dobra. Idę udawać, że robię task. O tutaj. Ej, on już zrobił. Do naprawienia świateł. Na pewno oni są w drodze do.
No nie. Kto zrobił takie długie zabijanie? Prawie bym... No mało brakowało i byłoby po nim. A więc... Jesteśmy tu zamknięci. Dobra. Zaraz będzie można zgasić światło. Dobra. Może zamknę kafeterię. O, ktoś znalazł Sajena. Possible. Gościu z paczki impo. Dobra. Uznałem, że klawiatura na telefonie trochę będzie przeszkadzała, więc będę robić cięcie, jak będę pisał. No niestety ziemniak. <clears throat> Niestety gracza... A nieważne. I tak tego nie będzie widać. Dobra, za 19, 18, 17 sekund można będzie głosować, więc... Dobra. Ktoś tam mówi, że ziemniak, czyli ten, na którego dałem kciuka w dół. On został wykikowany, ziemniak. Czyli głosuję na... Dobra, to nie ma anonimowych głosów, więc... Na 3 rzymskie. Dobra. Jakby co, to ja nie jestem czarny, bo ktoś mi ukradł kolor. Ukradł. A nie ukradł. Idę tam, bo to jest najlepsze miejsce do zabijania. Dobra, udaję, że taska robię. I psuję światełko. Przykrzę im trochę życie. Admin mi przykrzy życie, opóźniając możliwość zabijania. Dobra. Ja pomarańczowy to chyba mój sojusznik. Ach. Jak tak dalej pójdzie, to potrwa cały odcinek. To nazwę to najnudniejszą rundą w Among Us. Najnudniejsza kadencja impostora.
Dobra, ja nie będę głosował na pomarańczka. Dobra, na te trzy rzymskie głosuję. Koniec głosowania. I wybrali na tego, ja z kimś i... Żegnaj, sojuszniku. Był impostorem. Dobra. Zostało dwóch. Ze mną. Ta jasne. Nikt nie naprawia oświetlenia. Przeszkodzę mu. Żeby móc prędzej zabić. No, oni sobie nawzajem przeszkadzają. Przez co to pójdzie dwa razy wolniej. Dobra, zamykam kafeterię. O, za 2 sekundy będę mógł zabić. O nie, o nie, ktoś niedobry zamknął. Ale co to był za łajdak? Hehehe. O, światełko poszło. Ktoś naprawi? O, zamienił się w kogoś. Nikt nie chce naprawić światełka. O, Borda zabił, ja tam widziałem. I zamienił się w różowego. Mój sojusznik ostatni. W bambulię. Iguś. Rose zabił. Dokładnie, to był Rose. Dokładnie. Dokładnie. Wszyscy byle nie ja i Iguś. Dobra. Zamykam ten czat. I idzie Grimace. Ale on nie był impostorem, tylko ktoś inny. Może znacie takie dwie. No i wygraliśmy. I mam 45 level. I mi się pomnożyły bency. I będę mógł sobie coś kupić. To najnudniejszy odcinek, jaki nagrywam. O nie.
Dobra. To była najnudniejsza gra. Ale taki powrót tej serii wam się podobał. Na pewno się podobał. Więc komentujcie, subskrybujcie w ten magiczny czerwony guziczek i zapraszam wam do innych filmów. No i na mój minecraftowy kanał. A więc żegnam.